Cześć. Witajcie na kanale Ragnar.pl. Dzisiaj kolejny Mystery Box. Kolejny z serii. W środku dwie marki i bardzo ciekawe połączenie, dlatego że w środku mamy polskiego Balticusa i w środku mamy niemieckiego Zeppelina. W związku z tym, że nie posiadam ani żadnego Zeppelina w kolekcji, ani żadnego Balticusa, więc w ramach pogodzenia obu marek Tissot PRX na nadgarstku. To co? Otwieramy. No i żeby w ogóle wszystkich pogodzić, to jeszcze francuski nóż marki Opinel. Otwieramy. Standardowo, tak jak przy każdym Mystery Boxie, ja oczywiście znam tylko nazwy marek, które są w środku, a modeli nie znam. Powinny być to świeże modele w portfolio producenta. W środku mamy 6 zegarków. Klasycznie zestawiam je na dół. Przygotujemy sobie statyw i za chwilę lecimy do odpakowywania. Na pierwszy ogień Balticus. Tak jak wspomniałem na początku, tak jak widzieliście, 3 sztuki Balticusa, 3 sztuki Zeppelina i otwieramy. Na moim kanale znajdziecie zarówno recenzje zegarków marki Balticus, jak i Zeppelin, więc tym, co oglądają pudełeczko czy opakowanie Balticusa, powinno być znane, gustowne, skórzane. W środku jeszcze mamy jakiś gratisowy pasek skórzany w kolorze niebieskim, fioletowym, ale to za chwilę. Zobaczmy, co jest w środku. A w środku mamy rzeczywiście nowość. Wydaje mi się, że ten model gdzieś już widziałem na jakichś renderach, ale zacznijmy może od referencji. Zacznijmy może od referencji, żeby było troszeczkę łatwiej. To jest BALFSQCHAVE 779642. Nie pamiętam nazwy tego modelu, ale na pewno już go gdzieś widziałem. Delikatnie pościągamy sobie tą folię, tak żebyście mogli dokładnie zobaczyć. Poczekajcie chwilkę. Wezmę jakąś mikrofibrę. Przetrzemy trochę. Już widzę, że jest to konkretny, solidny, duży i ciężki zegarek. Tu mamy gwiezdny pył na tarczy i jest to na pewno chrono. Duży, takie określenie jest w języku angielskim chunky i tak ja bym ten zegarek określił. Poczekajcie, bo mi się tutaj ta folia zaplątała i tak niekomfortowo się go trzyma. Ok. Reszty już nie muszę ściągać. Jeszcze raz wracamy. Duże chrono, na pewno duże, 42 mm, myślę, że tu jest minimum. Aha, jeszcze mamy tu jakąś folię. Poczekajcie. O, i o to mi chodziło. Teraz w pełnej krasie będziemy mogli podziwiać tarczę tego Balticusa. Nie wiem, czy to pierwsze chrono. Nie, chyba nie. Gwiezdny Pył wychodził w wersji chrono. No ciekawy. Bardziej takie klasyczne spojrzenie. Dosyć spora, gruba koperta. Masywne uszy. Gruba, dosyć taka solidna luneta. Nie moja bajka na pewno. To Wam od razu powiem. Zegarek wygląda na bardzo dobrze wykonany. Solidnie wykonany. Ale ta stylistyka jakoś do mnie nie trafia. Bransoleta pełna ogniwa. Polerowana w środku, szczotkowana na zewnątrz. I takie zapięcie z blaszki. A to dziwne. W Moonfishu chyba było solidne zapięcie. No nie moja bajka. Może do kogoś to chrono trafi. Niewielki datownik na godzinie wpół do czwartej. Solidny, taki masywny, masywny, ciężki zegarek. Ja go za chwilę przymierzę. Zobaczmy sobie jeszcze, jak pracuje stoper.
Indeksy nakładane, spore wskazówki pokryte lumą, szczotkowana koperta, po bokach również. Tu tylko ta polerka środkowych ogniw też jakoś nie przemawia do mnie. Przyciski funkcyjne szczotkowane, koronka polerowana na froncie, dekiel zakręcany to na pewno. I z tyłu mamy fokę. Tak, flyingseal. To nazwa modelu zweryfikuję i Wam podam, wkleję Wam również cenę tego zegarka. Płaskie szkło. Ciekawy, może na tym pasku on by się lepiej prezentował rzeczywiście niż na tej bransolecie. Ta bransoleta do mnie w ogóle nie gada i brzydko mówiąc ten zegarek też do mnie nie gada. O ile Gwiezdny Pył robił na mnie bardzo fajne wrażenie, Balticus Mundfish również, Sternik również, to jakoś nie moja, kompletnie nie moja bajka. No ale może wasza bajka? Napiszcie w komentarzach. Tymczasem Balticusa odkładamy i czas na propozycję niemiecką, czyli Zeppelina. Pierwszy z brzegu kartonik. Referencja. Tu mamy referencję na zewnątrz. 8468-3 792059. Dobra, otwieramy. Gustowne pudełeczko, nie tak ekskluzywne jak w Balticusie, ale to też niższa półka cenowa. Otwieramy. Oj, wypadły karty gwarancyjne, instrukcje. O! Coś ciekawego. Coś ciekawego na skórzanym pasku. Koperta już widzę, że taka dla Zeppelina bardzo standardowa, czyli dosyć prosto wykończona w takim retro stylu, polerowana wszędzie, dosyć gruba. Natomiast przyjrzyjmy się, co tu się dzieje na tarczy. Na pewno zegarek z mechanizmem automatycznym, na pewno funkcja GMT jest, widzę. Mamy dodatkową wskazówkę i w środku mamy tak nasz glob, kulę ziemską. No ciekawie to wygląda. Szkło mocno wypukłe, chyba mineralne z tego co pamiętam. Sprawdzę, tak, funkcja GMT. No ciekawie wygląda. Taki styl retro z czymś takim nowoczesnym pomieszanym. Przeszklony dekiel, brązowy, taki czekoladowy, skórzany pasek.
No ciekawa propozycja. Też chyba 42 mm średnicy. Nie widzicie. Zapomniałem przymierzyć Balticusa, więc trzeba to naprawić. Zeppelina odkładamy. Zdejmiemy Tissot. I przymierzmy jeszcze Balticusa, żeby tradycji stało się zadość. Tak jak Wam wspominałem przy pierwszym odcinku, to wszystko kręcę bez przygotowania, więc różne zapominajki są. No dosyć duży, masywny zegarek. On jeszcze na moim nadgarstku wygląda jako tako. I powiedzmy jest ta gdzieś granica tolerancji, ale dla mnie on już byłby zdecydowanie za duży. Ale ja mam nadgarstek kurzy. Nie czuję, że rymuje. Dobra. No taki klasyczny, bezpieczny Zeppelin, tak, jakby takiego smaku dodaje mu ta kula ziemska, ale czy ja bym nosił coś takiego? Nie wiem, ale na pewno miłośnicy by się znaleźli. Przymierzmy od razu Zeppelina. Tylko muszę to tak otworzyć, żeby nic tutaj nie pozrywać. Znaczy generalnie stylistyka Zeppelina do mnie trafia, ale ich modele są po prostu za duże. Jak dla mnie, w sensie nie podoba mi się taka wielkość. Gdyby to były 40, 39, mówię o średnicy koperty, to byłoby ok. Uszy nie są oczywiście jakoś tam super długie, od ucha do ucha, lug to lug, ale jakoś przez bardzo wąską lunetę ta tarcza wydaje się zdecydowanie większa niż jest w rzeczywistości. Bardzo fajny efekt tego wypukłego szkła. No ale ciekawa propozycja, ciekawa na pewno. Na pewno zwraca uwagę i tego Zeppelinowi odmówić nie można. Na razie odkładamy Zeppelina, Tissot na bok, tutaj Balticus i co? Kolejny Balticus. Dobra. Folijka na bok. I zobaczymy, co tym razem się kryje tutaj. O. Tu znowu standardowo. Tu też mamy dodatkowy pasek i podejrzewam, że to będzie to samo chrono. To już zostawimy ten pasek, żeby zobaczyć ewentualnie i przyłożyć do zegarka. Tak czuję, że to będzie to samo chrono. Tak, ale w wersji chyba Z jakąś powłoką na kopercie. Zdecydowanie z powłoką na kopercie. Zdejmiemy sobie folię na chwilkę. O! I Wam powiem szczerze, że oczywiście, tak jak Wam powiedziałem, rozmiarowo to nie to, ale tu mamy takie stealth ewidentnie. Tylko indeks na godzinie 12, wskazówki i końcówki indeksów odróżniają się od szaromatowej tarczy. To wygląda fajnie. To Wam powiem szczerze, wygląda naprawdę fajnie. Jeżeli ktoś lubi zegarki pokryte powłoką PVD w takim kolorze czarnym lub gunmetal, no to to wygląda fajnie. To wygląda fajnie jako bardzo ciekawa alternatywa na pewno dla zegarków mniej klasycznych, a bardzo modowych, a bardziej modowych, że tak powiem. No to wygląda rasowo i nie wygląda tandetnie. Przynajmniej ja nie mam takiego odczucia. Jest dobra jakość wykonania, tak jak przy tej wersji w kopercie ze stali. Na razie sobie tu folię odłożymy. No resztę wykończenia znacie, ale ta kolorystyka zdecydowanie bardziej do mnie przemawia i zdecydowanie bardziej mi się podoba. Ale czy to udana nowość od Balticusa? No mocno bym dyskutował, czy do mnie akurat ten model trafia. Na pewno nie trafia wielkością, średnicą koperty i tą masywnością. No i na pewno in minus to zapięcie z blaszki. Tego już nie będę mierzył. Nie, przymierzymy. No. Nie będziemy się wygłupiali. O, tak się prezentuje latająca foka w wersji PVD. Te kolory do mnie gadają, tak wam powiem szczerze, ale reszta nie. Jaka to jest referencja? Moi drodzy, to jest referencja. O, proszę bardzo. No okej, zobaczymy, czy trzeci Balticus to też będzie latająca foka w wersji jeszcze innej koperty, a tymczasem lecimy z Zeppelinem. O właśnie, pasek jeszcze. Myślę, że jakbyśmy trochę lekkości dali tej foce, tak jak w tamtym przypadku, i dorzucili czarny pasek, to myślę, że mogłoby to wyglądać całkiem fajnie. Ale to Wy już ocencie w komentarzach. Mamy kolejnego Zeppelina i tu już referencję będziemy mieli na zewnątrz. 8886 M kreska 3. A co się kryje pod tym? O, trochę inaczej fakturowane pudełko niż w poprzednim Zeppelinie. Więc jest nadzieja, jest nadzieja, że mamy w środku coś innego. I mamy coś innego, chociaż nie do końca innego, bo już widzę podobieństwa. Pudełeczko na bok i teraz tak. Mamy tu jakąś folię? Nie, nie mamy tu folii. To, co już do mnie trafia, moi drodzy, to na pewno tarcza. Tarcza bardzo do mnie trafia w takim srebrze. Nakładane indeksy, trochę wyróżniający się ten ring zewnętrzny kolorystycznie. Zobaczcie sobie. Ależ się mieni. Dla przełamania wskazówka sekundnika stopera i tutaj wskazania minutowego również w innym kolorze. Zegarek kwarcowy. No ten mi się podoba. Ten mi się ewidentnie podoba. Bransoleta mesh. Tutaj z taką nawet maskownicą. O, zobaczcie sobie. Jest taka maskownica po założeniu. Będzie nam tutaj dolegało do koperty, ale koperta niestety w tym cepelinowskim stylu, polerowana prosta, bez wodotrysków. Ale w porównaniu z modelem tym, mimo że automatyczny i GMT, to zdecydowanie bardziej podoba mi się to chrono. Zdecydowanie bardziej mi się podoba. Tutaj już przez ten zewnętrzny o-ring taki pod szkłem i zastosowaniem tego podwójnego koloru ta tarcza wydaje się trochę, trochę mniejsza niż jest w rzeczywistości. No i ten zegarek już do mnie gada. Datownik na godzinie 4. Czekajcie, spróbuję wciągnąć koronkę i przestawić wskazówki, żebyśmy trochę lepiej widzieli. No, tak jak porównuję, Wam powiem szczerze, jeszcze raz weźmy sobie tego Zeppelina poprzedniego dla porównania, no to bardziej moja bajka niż to zdecydowanie. No i bransoleta mesh. Nie mam w tej chwili żadnego zegarka na bransolecie mesh, ale też lubię bransolety mesh nosić i tu bardzo fajne takie hybrydowe zapięcie, zobaczcie, z takimi ni to ogniwami, nie wiem jak to nazwać, no takie ogniwa, które na pewno pomogą w wyregulowaniu bransolety mesh na nadgarstku i na pewno na ogromny plus zapięcie motylkowe. Mierzymy.
No, leży bardzo dobrze. Tak jak Wam mówiłem, te koperty są dla mnie trochę za grube i za duże, ale leży bardzo dobrze. Myślę, że po dopasowaniu bransolety leżałby naprawdę rewelacyjnie. Bardzo fajne chrono i to mi się od Zeppelina podoba dużo bardziej niż tamto GMT i dużo bardziej niż te chronografy od Balticusa. To co? Ostatni Balticus? Czyżby ostatnia foka? Ostatnia foka hrabiego Barykenta? Oby nie. Oby to nie była ostatnia foka hrabiego Barykenta, ale tak coś powiem Wam szczerze. Odczuwam. Coś czuję, że będzie dzisiaj nalot fok. Tak? Mamy pasek, ale inny. Jest nadzieja, że to nie jest foka. Dobra, patrzymy. Nie jest to, moi drodzy, foka, nie jest to, moi drodzy, foka. Jeżeli dobrze wiem, to jest nowa wersja Gwiezdnego Pyłu. Albo nie. Sprawdzę i Wam napiszę. Odłóżmy sobie pudełeczko. No i tutaj już ewidentnie tenże Balticus, proszę ja Was, do mnie mówi. Ewidentnie do mnie mówi. Stylistyka, rozmiar chyba 40 z tego co widzę. Projekt, koperta, to jest to, z czym, tak, to będzie Gwiezdny Pył. Z tym, z czym Balticus przychodził do nas na samym początku. Pozwolę sobie, słuchajcie, ściągnąć na potrzeby tej prezentacji folię. I tak, to jest Gwiezdny Pył, który do mnie mówi. Koronka zakręcana, dokręćmy trochę mechanizm. No to moja bajka, kolory bardzo mi się podobają. I zobaczmy sobie, co się dzieje z wskazówką rezerwy chodu. Rozwiązanie znane przede wszystkim z marki Orient Star. O, pięknie, wskazówka sekundnika prawie dotyka końca tarczy. Okay. I zakręćmy sobie koronkę. No, generalnie model Gwiezdny Pył podobał mi się zawsze. Tutaj też zastosowano to rozwiązanie ze szczotkowaną częścią zewnętrzną ogniw i polerowaną środkową. Bransoleta zintegrowana.
W większości miejsc koperta szczotkowana, a te polerowania mamy w takich kluczowych miejscach charakterystycznie odbijających światło, co możecie tutaj zobaczyć. Zegarek ciężki, solidny, ale nie tak masywny jak foka latająca. Mam nadzieję, że nie przekręcam. No podoba mi się ta stylistyka. Może to nie jest stylistyka PRX-a, ale generalnie to do mnie gada ewidentnie i ten smaczek w postaci rezerwy chodu. Tarczy oczywiście, która od razu skupia wzrok. Naprawdę fajny zegarek, pełne ogniwa, tu już nie ma żartów, mamy pełne zapięcie. O, tak, tu nie ma żartów. I tu mamy jeszcze to, ja to w Citizenie miałem coś takiego, dodatkowe nurkowe rozszerzenie. Gdybyśmy chcieli, nie wiem, zakładać to na piankę albo nie. Czy w zasadzie to zastępuje nam tu mikroregulację, przepraszam, ale ja to miałem w Citizenie Excaliburze jako to rozszerzenie takie typowo nurkowe na piankę. Piękny jest ten zegarek. No tutaj on mi się bardzo podoba, jest świetnie wykonany. Te ostre przejścia na kopercie bardzo mi się podobają. Przymierzmy go. No na koniec tych trzech pudełek z Balticusem miła niespodzianka. Tamto chrono do mnie nie trafiło kompletnie, a Gwiezdny Pył do mnie trafia i leży w miarę. Nie leży tak dobrze jak PRX, ale on tutaj na pewno jest troszeczkę większy, koperta grubsza. Ale oczywiście odnalazłby się na moim nadgarstku. Myślę, że dalibyśmy sobie szansę. Przede wszystkim jeżeli chodzi o wykonanie i to, jak się zegarek prezentuje. Podoba mi się. Podoba mi się, podoba mi się. Jeszcze sobie zerknijmy. Może nie z tą czarną, ale porównajmy to z foką z pierwszego pudełka. No zdecydowanie Gwiezdny Pył o wiele bardziej zgrabny. Dekiel ten z gwiazdeczkami. Podoba mi się. Może komuś foka się bardziej będzie podobała, ale zdecydowanie to dla mnie. I mamy tutaj dedykowany pasek, który myślę, że jemu akurat bardziej pasuje chyba bransoleta. Ja tak uważam. No nic. Odkładamy Gwiezdny Pył i został nam ostatni Zeppelin. Ostatni, a jeszcze referencja, moi drodzy, jaki jestem nieprofesjonalny. Recenzja. Referencja Balticusa. Proszę bardzo. Specjalnie dla Was. I lecimy z Ostatnim Zeppelinem. 8635-3. Ok. I co? <laughs> Moi drodzy, co my tu mamy? Co my tu mamy? Czyżby to był zegarek damski, czy to jest zegarek po prostu o takim dużo mniejszym rozmiarze? To jest, moi drodzy, ja to zgoogluję sobie, LZ14 Marine. Tu taki kompaktowy, no zdecydowanie to jest malutki rozmiar, więc zakładam, że to jest damka. Ale bardzo fajne zaskoczenie, tu mamy chrono, a w zasadzie nie chrono, tylko zegarek ze wskazaniami faz księżyca. Model Marine, tak się nazywa. Nie, on tutaj ma funkcję chrono. Nie. Nie, to wskazówka sekundnika. Tutaj, aha, przepraszam, teraz już dobrze widzę. Mamy wskazanie dnia tygodnia i mamy wskazany dzień miesiąca, no i fazy księżyca. Bardzo ciekawa propozycja, chyba damska. Koperta klasyczna, trochę pomniejszona, ale to samo dokładnie. To samo, tu jeszcze mamy jakiś przycisk funkcyjny, to samo co w tych większych modelach, ale podoba mi się. Podoba mi się. Mechanizm kwarcowy, ale zdecydowanie podoba mi się. Podoba mi się nie tak bardzo jak chrono, ale podoba mi się. Tu już szkło zdecydowanie mniej wypukłe niż w tych wielkościowo klasycznych modelach, ale podoba mi się. Moi drodzy, tak się prezentują modele z nowości Zeppelina i Balticusa. I to już Wy musicie w komentarzach napisać, czy Wam się podobały, czy nie. Przypominam jeszcze na sam koniec, co my tu dzisiaj pięknego mieliśmy. Mieliśmy Zeppelin Chrono, Zeppelin Moonphase, Zeppelin GMT, Fokę klasyczną, Fokę PVD i to, co do mnie trafiło najbardziej. I mieliśmy Gwiezdny Pył z rezerwą chodu. Czekam na Wasze komentarze.
Jak oceniacie ten Mystery Box? Czy podobają Wam się nowości od tych producentów? A tymczasem dziękuję Wam za dzisiaj. Nie zapomnijcie polajkować tego filmu, zasubskrybować, kliknąć w dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów. A ja Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Cześć.